Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
26. zadanie, bardzo proste i przyjemne. Mamy postać iloczynową wielomianu, wystarczy przyrównać nawiasy do zera, czyli mamy x do trzeciej minus 8 równa się 0, x do trzeciej to jest 8, czyli x jest dwójką. Pierwsze rozwiązanie, a tutaj mamy x kwadrat minus 4x minus 5 równa się 0. Liczymy sobie deltę. Delta minus 4 do kwadratu 16, odjąć 4 razy 1 razy minus 5, czyli delta to 36, pierwiastek z delty to jest 6. X1 oraz x2 liczymy. X1 to jest minus b, czyli minus minus 4 to jest 4 odjąć 6, czyli pierwiastek z delty przez 2a, czyli przez 2. 4 odjąć 6 to jest minus 2, przez 2 minus 1 i mamy później 4 plus 6 na 2, 4 plus 6 10 na 2 mamy 5, czyli wszystkie miejsca zerowe to 2, minus 1 oraz 5.